Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Bo przyszedłem poróżnić syna z jego ojcem, córkę z matką, synową z teściową i będą nieprzyjaciółmi człowieka jego domownicy. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Gdy Jezus skończył dawać te wskazania 12 swoim uczniom, odszedł stamtąd, aby nauczać i głosić Ewangelię w ich miastach.
W tej Ewangelii może nas dziwić, czy nawet szokować to zdanie Jezusa: nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Przecież Jezus w innym miejscu mówi: pokój mój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Nie tak jak daje świat, daję wam ja. Nie przyszedłem przynieść pokoju. Ja rozumiem te słowa jako taki, wiecie, święty spokój. Nie przyszedłem dać świętego spokoju. Niektórzy mówią, że kocham ten święty spokój. Ten święty spokój, czyli taka wolność, w której jestem, no, jest mi wygodnie. Jestem tak, wolę się zamknąć, wolę nie powiedzieć, żeby, no właśnie, mieć święty spokój. Nie, właśnie dzisiaj Ewangelia mówi, że trzeba się odezwać, że Ewangelia nie przynosi łatwizny, To jest czasem też konflikt. To jest czasem odwaga w tym, żeby powiedzieć córce, czy powiedzieć przyjacielowi, czy sąsiadowi: zmień się. To nie jest droga Ewangelii. To, co mówisz, nie jest nauczaniem Jezusa. To, co robisz, jest przeciwne słowu Jezusa. My czasem boimy się powiedzieć takich słów, bo boimy się, no właśnie, że ktoś na nas źle spojrzy, że ktoś na nas się pogniewa, że nie będziemy mieli tego świętego spokoju. Warto o tym pamiętać, że święty spokój to taka droga na łatwiznę. Pójście z Jezusem to czasem krzyż. Ciężar, ale także bardzo konkretny wybór miłości.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.